Że my tutaj wszyscy jesteśmy zakochani w regionie lubuskim, nie tylko nasi blogerzy, bo tak patrząc po waszych twarzach, to jestem przekonana, że reprezentujemy tą lepszą stronę regionu lubuskiego, bardzo zakochaną. Są razem z nami przedstawiciele różnych produktów turystycznych naszego regionu, które już mamy w regionie. Jutro koniec roku szkolnego, tego zdalnego. My jesteśmy tu dosyć w bliskości, ale możemy się czuć, myślę, bezpiecznie w regionie. Sytuacja epidemiologiczna w naszym regionie jest dobra. Dzisiaj chcemy zaprosić razem głośno, z uśmiechem, z wielką serdecznością i gościnnością do regionu lubuskiego.
Dostajemy bardzo dużo pozytywnych głosów od naszych czytelników, którzy są zachwyceni i przyjeżdżają bardzo chętnie, bo to jest to, co jest takim magnesem, to, że macie takie atrakcje turystyczne, które wciąż są nieodkryte.
Serdecznie zapraszamy Państwa do naszych winnic, które troszeczkę zmieniły swój charakter. Staliśmy się przez zaistniałą sytuację bardziej kameralni. Przyjmujemy nie tak duże grupy jak wcześniej. Niektóre z naszych winnic były dedykowane wręcz wycieczkom autokarowym. Dziś ta turystyka wygląda troszeczkę inaczej, ale zaobserwowaliśmy, że nasi turyści, którzy nas odwiedzają, są bardziej uważni.